Witajcie. Tutaj jest pasek stanu. I w tym miejscu, klikając drugim przyciskiem myszy, określamy, co chcemy mieć w tym pasku stanu. Ja w tej chwili mam wybrane wszystko. Jeżeli zaznaczę brak, to wszystko mi stąd zniknie. Co nam to daje, że zaznaczymy sobie te rzeczy? Otóż tak. Pierwsza rzecz to jest średnia. Jeżeli sobie zaznaczymy na przykład te dwie komórki, to tutaj mamy policzoną średnią. Mamy liczbę zaznaczonych komórek. Mamy liczbę niepustych. Gdyby ta na przykład komórka była pusta i zaznaczylibyśmy to, to byłoby niepuste 1. Maksimum z tego to jest dwójka, minimum to jest dwójka. Gdybyśmy sobie zaznaczyli na przykład tak, to mielibyśmy maksimum dwójka, minimum 0. Chodzi o zawartość tego zaznaczenia. I liczba zaznaczenia to jest 3, ponieważ zaznaczyliśmy 3 komórki. To by było na tyle. Heja!